Szanowni Państwo, święta Bożego Narodzenia oraz Nowy Rok to czas niezwykły. Chwile, w których skłonni jesteśmy do podsumowań i refleksji nad mijającym rokiem, a jednocześnie z nadzieją patrzymy w przyszłość. W Polsce za sprawą ostatnich wyborów piętnastego października wiele się zmieniło i wciąż będzie się zmieniać. Pragnę Państwa zapewnić, że Ministerstwo Spraw Zagranicznych uczyni wszystko, by przywrócić pozycję Polski w świecie, zadbać o interesy Polaków i odbudować nadwyrężone relacje z sojusznikami. Mam nadzieję, że przyszły rok stanie się dla świata czasem pokoju, a dla nas radości i dostatku. Jestem przekonany, że każdy z nas będzie miał wiele powodów do dumy z naszych najbliższych i naszej ojczyzny. Wierzę, że czas świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku wzmocni również poczucie jedności wszystkich Polaków. Osobiście życzę, aby radość i pokój ze świątecznego czasu towarzyszyły Państwu przez cały nadchodzący rok.